Kuluary Sejmu na chwilę przed wyborem rządu. Kulminacyjny moment pierwszej sesji. Po ekspoze premiera Cyrankiewicza Sejm zatwierdził ludzi, którzy przez najbliższe 4 lata mają administrować naszym państwem. Mamy więc nowy, szósty z kolei rząd powojenny. Wicepremierów znamy dobrze. Natomiast na ławach rządowych zasiadło kilku nowych ministrów. Rząd będzie pracował pod stałą i czujną kontrolą parlamentu. Nic o nas bez nas, oświadczyli posłowie. W tym Sejmie radzono o nie mniej ważnych sprawach. Trzeci Kongres Inżynierów i Techników, na który przybył Władysław Gomułka, dał smutny bilans naszego zacofania technicznego. Naukowcy i praktycy radzili wspólnie, jak je przezwyciężyć. Dla nauki i techniki powiały u nas nareszcie dobre wiatry. Chyba już niedługo masy plastyczne, prefabrykacja czy elektronika przestaną być nami. W takim oto kuble zjeżdżają na głębokość 500 metrów górnicy budujący nową kopalnię węgla w Zagórzu koło Porąbki. Za 5 lat kopalnia będzie dawać 9000 ton węgla na dobę, czyli przeszło 6000 dolarów na godzinę. Prawdziwa kopalnia Dewiz. W takie inwestycje opłaca się lokować dochód narodowy. Wczesną wiosną na Podhalu wszystkie drogi prowadzą do Starego Sącza. Co drugą środę odbywa się tutaj tradycyjny jarmark koński. Ten fotogeniczny dżentelmen waży ponad 700 kilo. Sprzedający zaklina się oczywiście, że zgodnie z narodową tradycją sam dokłada do tego interesu.
Próba końskich mięśni wypadła pomyślnie. Faktor zrobił swoje. Przebijamy i do gospody ludowej. W Warszawie otwarto wystawę sztuki belgijskiej XIX i XX wieku. Po raz pierwszy możemy zobaczyć w Polsce dzieła Konstantina Meuniera, rzeźbiarza, grafika i malarza w jednej osobie. A oto François Masurel. Powrót z kopalni Meuniera. Intryga Jamesa Ensor. Leon Spilser. Paul Delvaux i René Magritte. Artyści, o których do niedawna wiedzieli u nas tylko historycy sztuki. Ostatnia sobota karnawału. Szaleństwo do białego rana. Panowie proszą panie. Rock'n'roll i boogie-woogie. Bufet obficie zaopatrzony w pączki, pierniki i czekoladki. Demokratyzacja w przedszkolu numer 40 w Warszawie zrobiła kolosalne postępy. W strojach pań widać wyraźne wpływy paryskie. Nie mówiąc już o rock'n'roll.
Hear the band, it's a moving. Oh, more than that, it's a go-go grooving. See what I mean?
Każde polskie dziecko już od kolebki uczy się rock'n'roll.
I'm gonna bet you R-O-C-K.
Obywatel król migdalowy z obywatelką królową zapraszają na wielki bankiet dworski. Orkiestra tuż! A teraz kantata na cześć migdalowego króla.
Były dwie kaczusie, jedna biała, druga szara. Były dwie kaczusie, jedna biała, druga szara. Były dwie kaczusie, Umyka i Łapki w nim moczyły. Jedna biała, druga szara, łapki w nim moczyły. Jedna biała, druga szara, łapki w nim moczyły.
We Francji znowu powódź. Kapryśna zima tegoroczna pomieszała szyki meteorologom w całej Europie. Miasteczko Redon zostało zalane przez wody niewielkiej rzeczułki Vilain. Ludność ewakuowano. Tylko właściciele sklepów zostali na posterunkach. Afrykańska kolonia Togo, kraina kokosu, dzikiego zwierza i straszliwych upalów. Była już niegdyś niemiecka, angielska, francuska, międzynarodowa, a teraz stała się prawie swoja własna. Togo uzyskało formalną niepodległość. Pierwszym krokiem nowego rządu było zawieszenie tablic na budynkach ministerialnych. Jeżeli decentralizacja pójdzie u nas w tym tempie jak dotychczas, to lada dzień będziemy mieli mniej ministerstw niż Togo. Ładna historia. Marzenie Jules Verne'a przestało być marzeniem. Amerykańska łódź podwodna o napędzie atomowym przepłynęła dookoła nasz biedny, malutki glob, ani razu nie pobierając paliwa. Łódź podwodna Nautilus może na tym samym zapasie paliwa pływać jeszcze 3 lata. Kapitan Nemo byłby dziś w kłopocie wobec tej piekielnej aparatury. Skoro mowa o komunikacji, prezentujemy błękitną strzałę. Szybki pociąg pośpieszny na trasie Moskwa-Leningrad. 140 km na godzinę. Zamiast 10, 6 godzin podróży. A oto coś dla CHPD i projektantów naszych mebli. Pokaz ohydnych, zdegenerowanych mebli angielskich.
Ani to wstawić do orzechowego gabinetu, ani do dębowej sypialni. Te wynaturzone kształty, ten zaduch kosmopolityzmu. A gdzie toaletka? Gdzie trójdrzwiowa szafa, agienty fotel, atremo? Nie, nie ma to jednak jak nasze krajowe mebelki. W polskich lożach małżeńskich z CHPD coś takiego nie może się zdarzyć. W związku z nawrotem zimy nasza kronika sportowa jest dzisiaj taka więcej lodowata. Zaczynamy ją sprawozdaniem ze stadionu zimowego w Moskwie, gdzie odbyły się hokejowe Mistrzostwa Świata i Europy. Niestety nie uczestniczyła w nich drużyna kanadyjska i amerykańska, co znacznie osłabiło sportową wartość mistrzostw. Od początku rozgrywek faworytami byli hokeiści radzieccy, których obserwujemy właśnie w meczu z Japonią. Nie powiodło się Rosjanom w jeździe szybkiej na lodzie. Podczas Mistrzostw Świata rozegranych w Szwecji zawodnicy radzieccy wygrywali wprawdzie na krótkich dystansach, ale tytuł mistrza świata w wieloboju zdobył Norweg Johannesen. W biegach na 5 i 10 kilometrów pokonał on nie tylko Zybina, ale i mistrza Europy Gonczarenkę. A teraz Wiedeń, Mistrzostwa Europy w łyżwiarstwie figurowym. Austriaczka Helena Eigel odzyskała znów tytuł mistrzyni Europy, który zdobyła już raz w roku 1955. Słynny Francuz Giletti stoczył dramatyczną walkę o tytuł mistrzowski. W jeździe dowolnej przegrał aż z trzema konkurentami i dopiero jazda szkolna zapewniła mu zwycięstwo. Klasą dla siebie była mistrzowska para czechosłowacka Suchankowa-Doleżal. Przy bardzo wyrównanym poziomie także i trzecie miejsce pary niemieckiej Kilius-Ningel zdobyte zostało dzięki wysokim umiejętnościom. O Polakach lepiej zamilczmy.
Nie mamy się natomiast czego wstydzić naszych gimnastyków. W turnieju z udziałem Rosjan, Czechów, Węgrów, Rumunów i Finów Polka Stachow zajęła drugie, a nasz reprezentant Kloska trzecie miejsce. Na poręczach ćwiczy Czeszka Marejkowa. A teraz jej rodaczka Ewa Bosakowa, która zwyciężyła w konkurencji kobiet. Jak było do przewidzenia, wśród mężczyzn triumfował Rosjanin Jurij Titow. Polka Kotówna zajęła piąte miejsce. I jeszcze raz niezrównana Bosakowa. Jest ona niewątpliwie zawodniczką najwyższej klasy światowej, choć w Melbourne była dopiero czwarta. No i wreszcie nasz domowy sport, boks. Na warszawskim ringu pięściarze Hamburga spotkali się z reprezentacją stolicy. Już w pierwszej rundzie wagi koguciej Bogdan Piński zdemolował skutecznie Laskiewicza. Niemiec poszedł na deski, ale nie dał się wyliczyć i stanął znów w pozycji, choć nieco zamroczony. Jednakże już następny prawy sierp Pińskiego zakończył walkę. Sekundant Hamburga wolał poddać swego zawodnika, niż narazić go na ciężki nokaut. Ciekawe było spotkanie Boczarskiego z Ulagą. Niemiec bronił się jak mógł, ale w końcu Boczarski złamał jego gardę i zapewnił sobie punktowe zwycięstwo. Walasek nie miał wiele kłopotu z wicemistrzem Hamburga Badem. Ładował w niego serię za serią. I Niemiec parę razy znalazł się na deskach. W ostatniej rundzie Walasek wyraźnie oszczędzał słabszego przeciwnika. Waga półciężka. Ulubieniec warszawskiej publiczności Lasek szuka na przeciwniku haku odpowiedniego miejsca, aby władować swój atomowy cios. Udaje mu się to już w pierwszej rundzie. Znokautowany Niemiec przez kilka minut pozostawał w zamroczeniu. Zwycięstwo naszych bokserów było wysokie, 17-3.